Witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego kąciku kulinarnego Gotuj z Kadrylem. W dniu dzisiejszym przygotujemy danie kuchni chińskiej, znane i lubiane tradycyjne chińskie danie, które nazywa się Ningmong Hong Chao. Może przybliżę jako ciekawostkę, jakby to się pisało w języku chińskim, proszę bardzo. Ningmong Hong Chao. A taka pisownia zbliżona do naszej, e, wyglądałoby to mniej więcej tak. Ningmong Hong Chao. A żebyśmy byli tacy dokładni, trzeba by to powiedzieć Ningmong Hong Chao. E, także już za chwilę zapraszam e, do wspólnego przyrządzenia tej tajemniczej e, potrawy Ningmong Hong Chao. Moi drodzy, do przygotowania naszej tradycyjnej chińskiej potrawy Ningmong Hong Chao będziemy potrzebowali kilku rzeczy. Zacznijmy od kubeczka. Kubeczek, pojemność nie ma znaczenia. Tutaj jest taki napis wygrawerowany całkiem przypadkowo. <laughs> You know what I mean, jakby to powiedzieli Anglicy. Na pewno potrzebujemy wcześniej zaprezentowany nóż. Najlepiej, żeby był ostrała jak brzytwa. Proszę Państwa, no oczywiście będzie nam potrzebny też e, jakiś taki malutki półmisek, talerzyk, najlepiej prostokątny, e, z takimi lekko zakrzywionymi krawędziami, e, tradycyjna porcelana z dynastii Ming, bo moi drodzy, musicie wiedzieć, że to właśnie z okresu dynastii Ming e, wywodzi się to danie, które dzisiaj przygotujemy. E, także odkładamy tutaj e, nasz półmiseczek e, i oczywiście niezbędna będzie też deska do krojenia, więc deseczkę też odkładamy. Moi drodzy, jak widzimy, nasze stanowisko robocze jest przygotowane perfekcyjnie, więc już za chwilę będziemy mogli przejść do omówienia produktów, które będą niezbędne do przygotowania Ningmong Hong Chao. Ale zanim to, wykonamy pierwszą czynność, która będzie też potrzebna, aby przygotować Ningmong Hong Chao, a tą czynnością będzie zagotowanie wody. Bierzemy czajniczek. Musimy nalać wody do czajniczka. Jeżeli czajniczek jest pełen wody, możemy go odstawić na miejsce i włączyć i czekamy, aż woda się zagotuje. Woda już się gotuje, więc możemy powiedzieć o produktach, które będą potrzebne do naszego dania Ningmong Hong Chao.
E, I od razu uprzedzę, że niestety nie, nie zasiałem rzeżuchy, więc dzisiaj rzeżuchy nie użyjemy do Ningmeng Hong Chao. E, bardzo potrzebna będzie cytryna, żeby e, przygotować naszą e, wersję Ningmeng Hong Chao. I uwaga, podstawowy składnik e, torebka czarnej herbaty. To jest bardzo niezbędny składnik do Ningmeng Hong Chao. Także przygotowujemy te składniki i już zabieramy się do przyrządzania. Woda już niedługo nam się zagotuje, a więc możemy przystąpić do przygotowywania. Zacznijmy od defragmentaryzacji cytryny, czyli musimy wziąć nóż i ukroić bardzo równiutki plasterek cytryny. Uważamy przy tym na paluszki, aby się nie pokroić, nie skaleczyć, żeby nie było krzywdy. Proszę Państwa, tak oto pięknie przygotowany plaster cytryny oczekuje na przygotowanie herbaty. Woreczek z czarną herbatą wrzucamy do naszego kubeczka i za chwilkę, dosłownie za sekundkę, jak nasza woda się zagotuje, będziemy mogli nalać wrzątku do tego oto kubka, aby zaparzyć nasze Ningmeng Hong Chao. Po czym dodamy nasz plasterek cytryny. Niektórzy dodają jeszcze do Ningmeng Hong Chao cukru bądź miodu, żeby dodać słodkości smaku Ningmeng Hong Chao. Ale my uważamy, że tradycyjna herbata czarna z torebki, ewentualnie z nutką cytryny, będzie idealna na dzisiejszą pogodę. Proszę Państwa, nasza woda się zagotowała, więc zalewamy wrzątkiem Ningmeng Hong Chao. Tak jest. I proszę Państwa, ostatni element naszej potrawy, wrzucamy cytrynkę do kubeczka. Tak jest. No, nasza cytrynka troszkę yy, wystaje z kubeczka. Musimy ją trochę ugnieść, ugnieść. Oj, się troszkę rozlało, ale to nie szkodzi. Jak to mówią, e, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. E, więc e, przy przygotowaniu każdej potrawy, no nasz blat może się troszkę zabrudzić. Proszę Państwa, ja wezmę ściereczkę, aby można było tutaj elegancko wytrzeć. Nasz kubeczek wycieramy, odkładamy na spodeczek, proszę Państwa. I w ten oto piękny sposób mamy nasze Ningmeng Hong Chao praktycznie gotowe do spożycia. Oczywiście musimy chwilkę poczekać, aż ostygnie, żeby nie poparzyć naszego języczka ust i kubeczków smakowych. W międzyczasie możemy też przygotować łyżeczkę, aby wyłowić tą torebkę e, czarnej herbaty, tak, aby nam nie przeszkadzała w piciu. Proszę Państwa, odkładamy na boczek, na nasze stanowisko robocze i w ten oto sposób nasze Ningmeng Hong Chao jest gotowe do spożycia. Moi drodzy, miłego dnia.